Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, e, mam przyjemność w dniu dzisiejszym mm, zrobić dwa filmy dotyczące mojego uzależnienia od książek. E, brzmi to dramatycznie troszeczkę, ale myślę, że mimo że te filmy nie są zbyt popularne na moim kanale, e, być może dlatego, że generalnie Polacy czytają książek niewiele, jak pokazują wszelkie statystyki, to lubię te filmy robić i mm, widzę, że duże grono was, moich widzów, kieruje się mniej więcej tym, co polecam, bądź nie polecam na moim kanale. Pamiętajcie, że jeżeli mówię coś o książkach jakichś, zawsze mówię szczerze. Zawsze mówię szczerze, że coś jest chujnią, ewentualnie coś jest dobre. Na moich subiektywnych, można powiedzieć, odczuciach, bo te filmy nie są obiektywne, ja nie, nie myślę, być może tak jak inni ludzie, innym się mogą niektóre rzeczy nie podobać. Na moich, moim zdaniu, na moim zdaniu tutaj dotyczącym książek, które polecam, wydaje mi się, że możecie polegać, jeżeli interesuje was mniej więcej to samo, co mnie, czyli historia, wojskowość, militaria mm, i różne tego typu rzeczy. Co w dniu dzisiejszym? Gruba sprawa się wydarzyła, bo żeby nakręcić tą recenzję, musiałem przeczytać cztery książki, <laughs> a z czasem cienko, stąd recenzja być może trochę spóźniona. Ale o czym będziemy rozmawiać? Krótko, bo nie chcę wam spoilerować tutaj tematów. Słuchajcie, porozmawiamy o serii autorstwa Piotra Langenfelda, serii wydanej przez Warbook, wydawnictwo Warbook, z którego wam już polecałem parę książek. Serii opowiadającej o historii alternatywnej. Może pokrótce. Pierwszą częścią serii jest książka pod tytułem Czerwona ofensywa. Tak mniej więcej wygląda okładka. E, tradycyjnie zerkniemy na koniec książki, na ostatnią stronę okładki. Polsce z całą pewnością należała się pełna niepodległość, bez płacenia za nią Rosji połową terytorium. To są słowa generała Władysława Andersa zacytowane tutaj na końcu. Kiedyś Anders, śmiejąc się, powiedział mi, że jeżeli jego wojska dostaną się pomiędzy armię niemiecką a rosyjską, to nie będzie mógł się zdecydować, z kim bardziej chce walczyć. Generał George C. Patton.
Jak ta książka jest streszczona, jej treść tutaj na końcu, co, jak zachęcają, zachęca wydawnictwo Warbook do jej przeczytania. Wielka wojna nie kończy się w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Wtedy dopiero się zaczyna. Po zdobyciu Berlina Armia Czerwona rusza dalej na zachód. Stalin z premedytacją wykrwawia Ludowe Wojsko Polskie walczące w szpicy natarcia. Kiedy Sowieci po pokonaniu Niemiec zwracają się przeciwko dotychczasowym sojusznikom, alianci płacą ogromną cenę za swoją łatwowierność. Tylko generałowie Anders i Patton nie dali się zaskoczyć i teraz opracowują śmiały plan. Jak zachowają się żołnierze Ludowego Wojska Polskiego? Co zrobią stacjonujące we Włoszech oddziały Andersa i czy Patton poderwie podległą mu trzecią armię i uda mu się zatrzymać czerwoną ofensywę tytułową? Powiem wam tak. Pamiętacie, mówiłem o tym, że mówię szczerze. Gdy zacząłem czytać tą książkę, musiałem do niej podchodzić, słuchajcie, kilka razy. Dlatego, że bardzo ciężko na początku mi się czytało. Pierwsze rozdziały, powiem wam, że to była dla mnie męka. Dlaczego? Być może dlatego, że byłem świeżo mm, po lekturze klasyków <laughs> gatunku moich ulubionych autorów. Generalnie tuż przed czytaniem Czerwonej Ofensywy skończyłem jeden z tomów Mrocznej Wieży Stephena Kinga i no jednak wysublimowane słownictwo i łatwość, z jaką Stephen King tworzy swoje historie, nie były tutaj, nie były podobne do tego, do łatwości, z jaką Piotr Langenfeld tworzy swoje historie. Język tutaj w tej książce wydawał mi się troszeczkę siermiężny. Wydawało mi się, że brakowało tutaj dobrej redakcji tego pierwszego tomu, pierwszych rozdziałów tomu. Generalnie wydawało mi się, że redaktor, który to miał ładnie wygładzić, troszeczkę olał sprawę. Jednakże yy, za namową mojego drogiego kolegi z Australii, pozdrowienia Dawid, yy, znaczy z Australii, już z Polski, ale kangur jak trzeba. Yy, za namową Dawida generalnie mm, przyłożyłem się i starałem się te pierwsze rozdziały zmęczyć. I słuchajcie, co się okazało. Okazało się, że im dalej w las, to wcale nie więcej drzew, tylko im dalej w las, tym coraz bardziej przepastne przestrzenie e, dobrej historii zaczęły się przede mną otwierać. Mm, oczywiście wielka zasługa samego pomysłu, który mm, powodował to, że człowiek był ciekaw, jak to wszystko zostanie dalej przedstawione. Cały cykl z rozdziału na rozdział czytało się coraz lepiej. I powiem wam, że w sumie Czerwona Ofensywa, no to raptem Tu było ze, ze czterdzieści stron, które mnie męczyły. Potem było, potem zaczęło się to pięknie wszystko rozwijać. I powiem wam tak, po przeczytaniu całości, bo zaraz wam powiem, jakie są następne części, wróciłem sobie do Czerwonej Ofensywy, żeby znowu przeczytać te pierwsze rozdziały, czy one we mnie wzbudzą też taki, mm, taką niechęć, jeżeli chodzi o styl i formę napisania tej książki. I okazało się, że nie. Czyli być może przyzwyczaiłem się do tego stylu, stylu, w którym jest dużo przysłówków, który nie bardzo mi zawsze nie bardzo mi odpowiada zawsze styl z przysłówkami. Jest dużo przysłówków, to mnie to troszeczkę razi w książkach. Ale mnogość wspaniałych historii w całej tej serii zdecydowanie przebiła y, moje początkowe zniechęcenie do stylu pana Piotra Langenfelda. I powiem wam tak, warto, na pewno warto przeczytać całą serię. W ogóle mówię o serii, na razie pokazałem jedną książkę. Czerwona ofensywa, to jest pierwszy tom. I powiem wam tak, że jak już go skończyłem, to od razu się wziąłem za tom drugi. Nie mogłem na to czekać po prostu, już dalej nie mogłem się doczekać, jak to się wszystko ogarnie. Tom drugi opowiada dalsze losy całej, można powiedzieć, trzeciej wojny światowej. Ciekawe zwroty akcji, ciekawe spojrzenie na historię alternatywną, w której mm, ludzie typu Patton i typu Anders mogą robić to, co w duchu chcieli robić, naprawdę, w prawdziwej naszej wersji historii, czyli walczyć z Sowietami. Yy, kolejna część, plan Andersa. To już jest grubsza sprawa. Książka wojenna, książka o tajnych misjach, o rozgrywkach politycznych, rozgrywkach wywiadów. Mm, dużo wybuchów, strzelania, opisów walki, krwi mm, i tego typu rzeczy. I wreszcie ostatnia, dotychczasowa część cyklu, Ci szaleni Polacy. Powiem wam tak, co w tych, w tej serii jest rewelacyjną sprawą i co zarazem jest sprawą mocno mnie przynajmniej wkurwiającą. Uwaga, bo tak będzie. Rewelacyjna sprawa to jest taka, że naprawdę z bohaterami yy, Piotra Langenfelda <clears throat> człowiek się zżywa. Jest ich mnóstwo. Czasami mm, mieszają się te nazwiska i tak dalej, ale po pierwszym tomie już mniej więcej macie obcykane, kto jest w porządku, kto jest chujem, yy, komu należy kibicować yy, i tego typu rzeczy. Co jest wspaniałe, to, że wreszcie możemy czytać o tym, jak Wojsko Polskie, jak drugi korpus, jak oddziały Ludowego Wojska Polskiego zrzucają z siebie mm, ciemiężycieli z sowieckiej Rosji. Można zobaczyć, przeczytać o tym, jak Sowieci generalnie dostają w pieprz. Można przeczytać wspaniałe opisy bohaterstwa. Można przeczytać wspaniałe opisy bitew, w których Shermany walczą z T trzydzieści cztery na przykład. I to wszystko jest cudowne, a zarazem wkurwiające. Dlaczego? Dlatego, że czytając tą książkę co chwila, tą serię, co chwila łapałem się na tym, że no niestety mm, nie doszło do tego. Niestety Winston Churchill nie okazał się jednakże politykiem z jajami. Niestety Harry Truman mm, nie okazał się politykiem z jajami. Niestety George C. Patton, generał Patton, dowódca trzeciej Armii amerykańskiej, zginął zbyt wcześnie w wypadku samochodowym w Austrii, będąc zdjętym ze stanowiska dowodzenia trzecią Armią. Tak było niestety w rzeczywistości. Niestety do buntów na taką skalę w Ludowym Wojsku Polskim nie doszło, choć przypominam, że całe jednostki Ludowego Wojska Polskiego, szczególnie drugiej Armii, czyli jednostki stworzone z ludzi tutaj już, którzy spędzili ostatnie lata wojny pod okupacją niemiecką, całe jednostki dezerterowały i przechodziły często do konspiracji leśnej. Niestety tego, co zdarzyło się w tym cyklu Piotra Langenfelda, nie dane było przeżyć naszej ciemiężonej przez Sowietów Polsce. Jedni powiedzą, że szczęście, no bo nie zginęło dalej tyle istnień ludzkich, wojna nie toczyła się dalej. Doprawdy wojna toczyła się dalej. Byliśmy pod butem, byliśmy mordowani przez Sowietów i przez, i przez ich pomagierów z Polski, komunistów. Niestety do tego, co tutaj jest, nie doszło. Ta książka opowiada właśnie o wydarzeniach, na które liczyło polskie państwo podziemne, przetrzebione i zniszczone praktycznie przez akcję Burza w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Państwo podziemne, podziemie niepodległościowe, powojenne, jak to się mówi, na to właśnie liczyło, co jest opisane w tej książce. Oni liczyli na to, że dalej wojna będzie trwała, że uda im się zrzucić z karku N K W dzistów, Sowietów, komuchów i innych. No niestety, jak wiemy dobrze, do tego nie doszło i mm, oficjalnie rzecz biorąc, wolność Polska odzyskała dopiero na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. A właściwie dopiero wtedy, kiedy ostatnie jednostki Armii Czerwonej opuściły garnizony w Polsce. Dlatego tak się, dlatego ten cykl jest wkurwiający, bo ja lubię czytać cykle, które opowiadają o tym, co by było gdyby, ale za każdym razem jest ten żal gdzieś w sercu, że rzeczywiście do tego nie doszło, że mogło być tak pięknie, a się zesrało. I chciałbym, żebyście jeszcze wiedzieli jedną rzecz, że mm, dosyć oszczędnie mówiłem tutaj o treści kolejnych tomów tego cyklu. Dlaczego? Dlatego, że wydarzenia, które się dzieją w tym cyklu, są bardzo zaskakujące. Powiem szczerze, że sam zostałem parę razy konkretnie zadziwiony tym, jak się sprawy potoczyły. I zakończenie same, dotychczasowe zakończenie cyklu jest dość mocne. Mocne. Ach, nie będę dalej mówił, bo spoilery to nie jest to, co jest w książkach najlepsze. Polecam, polecam. Fajna przygoda na wakacje jak znalazł. Jest git. Wielki szacunek dla autora, dla Piotra Langenfelda, dlatego że wykonał naprawdę wielką robotę. Słuchajcie, no te książki łącznie, zobaczcie, jaki to jest, jaka to jest cegła. To trzeba było naprawdę sporo pracy. Trzeba było naprawdę sporo badań, grzebania w różnych danych, w różnych opisach sprzętu, w różnym grzebania po mapach, obejrzeć to wszystko, zobaczyć, zaplanować, opisać. Wielka robota wykonana przez autora. Mam nadzieję, że będzie dalej tutaj ogarniał sprawy. Wielki żal, że historia przez niego opisana, że, że ten cykl przez niego opisany nie jest cyklem historycznym. To jest cykl, można powiedzieć, fantastyczny. Niestety. Bardzo się cieszę, że udało mi się przeczytać cykl Piotra Langenfelda. Cieszę się, że ten mój kolega Kangur, mm, mate, hey mate, że namówił mnie do tego. I nie zrażajcie się, jeżeli wam, tak jak mówię, na początku nie będzie podchodzić styl. No bo na początku jest, mówię, no, dużo przysłówków, ja na to zawsze zwracam uwagę. Dużo przysłówków, dużo nazwisk, to się wszystko miesza i to jest takie bardzo dużo przekombinowanych opisów, jak dla mnie. Ale potem to wszystko pięknie zaczyna pracować, szczególnie kiedy zaczynają się wydarzenia toczyć po prostu jak lawina ze zbocza Brokeback Mountain na przykład. <laughs> Jeszcze raz polecam, rewelacyjny cykl. Dawid się obawiał trochę, jak mi to polecał, jak, że jak zrobię recenzję, to strasznie tutaj autora generalnie zjadę. Myślę, że nie było tak strasznie, Dawidzie. Rekompensuje zawartość tej książki i pomysł na nią i praca włożona w autora. Rekompensuje potknięcia stylistyczne na początku pierwszego tomu. Jeszcze raz gorąco polecam. Zacznijcie od czerwonej ofensywy, a potem wszystko poleci tak jak trzeba, na maksa. Kontrrewolucja, plan Andersa i ci szaleni Polacy. Trzymajcie się, cześć.